No to ja bardzo dziękuję jeszcze na sesję Rady, na zaproszenie chyba Rady Dzielnicy. Przyszli ludzie, którzy nie byli przygotowani do spotkania na temat pożarów i klepali głupoty, to dlaczego mieszkańcy mają się nie obawiać tego, że rano mogą się już nie obudzić? My, jako Komitet Obrony Lokatorów, tak jak kolega powiedział, będziemy zawiązywać brygady, które będą chodziły i sprawdzały tam, gdzie najczęściej są podpalenia. A zdarza się to bardzo często.
Proszę Państwa, prawo do dachu nad głową, prawo do życia w godnych warunkach to jest prawo człowieka i nie dajmy sobie wmówić, że walczymy o jakiś bezzasadny luksus, bo walczymy o naszą przyszłość, walczymy o naszą godność. Ludzie pozbawieni dachu nad głową, pozbawieni godnych warunków życia nie mają szans, będą zmarginalizowani, będą zepchnięci na margines społeczeństwa. I dzisiaj tutaj w Warszawie toczy się nie konflikt, nie spór, toczy się wojna społeczna. Wojna społeczna o życie lokatorów, o dach nad głową, o godne warunki życia. I w tym momencie, w którym w przyszłym roku mamy w tym mieście Euro 2012, mamy w tym mieście kolejne głosowanie Rady Warszawy nad planem gospodarowania zasobem mieszkaniowym. Niech ci wszyscy panowie, urzędnicy, politycy, kamienicznicy będą pewni, że jeśli dalej będą w ten sposób traktować lokatorów, to Euro 2012 i ich głosowania nad gospodarowaniem zasobem komunalnym nie przebiegną spokojnie. Nie zostawimy tego tak, nie damy im bezkarnie pomiatać lokatorami. Lokatorzy to nie towar! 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 Lokatorzy to nie towar!